Materiał oglądają Państwo dzięki Nowak Hair Design.
A, poczekaj pan. <laughs> Lepiej mi się będzie słuchać w szlafroku. No. <laughs> Lokaj! Na głowie kwiaty ma wianek, w ręku zielony badylek, a przed nią jeży baranek, a nad nią lata motylek. <laughs> No to coś takiego, żeby było, wie pan.
Najbardziej denerwują mnie te fanaberie Morawy. Jak chciał ze mną zatańczyć, miał na to prawie 19 lat, wymyśla teraz Moliera.
Najbardziej denerwuje mnie brak dystansu do tych, co nie mają dystansu.
Czekaj pan, jak to pan coś zrobił? Jak?
Horyzonty. No i jeszcze raz. Horyzonty.
Ale ja tańczyć też umiem, wie pan. Chodź pan. Ale pa, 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 i pa, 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 pa.
Teraz pana kolej. Ciało prosto, nogi niezbyt szeroko, stopy w jednej linii, dłoń na wysokości biodra, koniec szpady na wysokości ramienia. Głowa prosto, patrzeć śmiało i naprzód, no dalej, na tyłek. Czekaj, no niech cię tylko dopadnę. Porządzę cię, tak! Czekaj no!
Ale panie petmistrzu, no coś pan! Panie petmistrzu! Panie muzykancie, no to pan! No panowie,
Najbardziej denerwują mnie pojętni uczniowie szermierki.
Najbardziej denerwuje mnie gramatyka zdania „Piękna markizo, twoje piękne oczy sprawiły, iż umieram dla ciebie miłości o godzinie 1 w nocy”.
Ile? Jurek, mógłbym tak z tobą całą noc.
Stawaj, doceniam to. Samogłoskę E, zbliżając górną szczękę do dolnej szczęki. A, E.
A, E, A, E. A to jak my tak teraz ze sobą mówimy, to co to jest?
Proza.
Jego ekscelencji, no nie wytrzymam, no proszę. Masz tu od swojej ekscelencji.
Najbardziej denerwują mnie fałszywi ludzie.
Najbardziej denerwuje mnie, że zamiast obiecanej kozy dostałem owcę.
No to co my teraz do siebie mówimy, no to jak się to nazywa?
No jak się komu podoba.
Nie no, pytam się o te słowa, które my do siebie teraz wygłaszamy. No to co to jest?
No.
No jak się to nazywa?
To proza, ciemna kobieto, proza. Wydłużasz wargi ku przodowi, przybliżasz szczękę górną do szczęki dolnej i wtedy mówisz uuu, uuu. No popatrz, no popatrz, jakbym się pokrzywił, no. Uuu,
A to mi cuda!
Ona, panie? <laughs> Ta wymuskana lala. Ta mizdrząca się gąska. Doprawdy miał też się pan w kim zadłużyć. To kąsek bardzo pospolity, znajdziesz pan 100 innych, o ileż godniejszych. Po pierwsze, ma małe...
Co się stało, Kleoncie? O cóż ci znowu chodzi?
Co ci dolega, kowiel?
Jakie zmartwienie ci dręczy?
Cóż za humory cię napadły?
Czyś ty zaniemiał, Kleoncie?
Czyś mowę stracił, kowiel?
Najbardziej wkurza mnie pani od matematyki.
Najbardziej denerwuje mnie za mało mięsa w kebabie.
Daj rękę, panie. Ale córka moja nie dla ciebie.
Ale jak to?
Nie jesteś pan szlachcicem, nie możesz być mężem mojej córki.
Daremnie próbuje się bronić twoja wytrwałość, choć na pozór słodka i uległa, wyczerpuje mój opór i sprawia, iż powoli uzyskujesz wszystko, czego zapragniesz.
Raz, dwa. A mogłaby się pani trochę przesunąć?
Ale jak to?
No niech się pani posunie, żebym mógł po raz trzeci.
Był z pana najładniejszy dzieciak w okolicy. Wszystkie damy brały cię na ręce, aby upieścić.
Aby mnie upieścić.
Tak, tak.
Najbardziej denerwuje mnie moja młodsza siostra.
A ja nie patrzyłam na was, wiedziałam.
Najbardziej denerwuje mnie porzucenie przed czasem.
Powiedział mi: Ach, marababa sahem! Co znaczy, ach, jakże jestem w niej zakochany!
Belmen!
Mówi, abyś udał się z nim pan natychmiast i rozpoczął przygotowania do zamianowania pana na mamamuszy i że pragnie jak najszybciej zawrzeć małżeństwo i ujrzeć pańską córkę.
Najbardziej denerwuje mnie wieczne spóźnianie.
Najbardziej denerwuje mnie za mały brzuszek Timona.
Mahometa Perżurdina!
Perżurdina! Perżurdina!
Jasemoni Kaszkodina!
Kaszkodina! Kaszkodina!
Adu, adu! Adu, adu!
Najbardziej denerwuje mnie to, że cały czas jestem głodna.
A mnie najbardziej denerwują kapryśne markizy.
Obronna Palestina!
Co to człowieku z głową?
Ładu, ładu, kij do zadu! O co tyle hałasu? Dalej podaj rękę panu, który chcecie pojąć za żonę.
Nic z tego, powiedziałam ci, ojcze, nie ma siły, która by mnie zmusiła, abym oddała rękę komukolwiek innemu niż Kleontowi! I raczej posunę się do wszelkich ostateczności.
Najbardziej denerwuje mnie marnowanie czasu.
Najbardziej denerwuje mnie liczenie obrotów. Dziękuję.
A żonę moją? Żonę moją to niech bierze kto chce.
Najbardziej denerwuje mnie brzuch Timona, który mnie dusi, jak się przytulamy.
Najbardziej denerwuje mnie, jak ktoś mówi z pełną buzią.
Najbardziej denerwuje mnie nowy strój na basenie.
A mnie, jak chcę zjeść, a nie mogę.
Schodzimy się już. Panie.